No dzień dobry, siemanko, witam serdecznie, ale wczoraj odwaliłem. Nawet chyba większość oglądających się nie kapła, tylko widziałem, że tam kilka osób skapowało, o co chodzi. Ja sam się nie skapowałem, dopiero po komentarzach zobaczyłem, mówię, jaki dzban. Wczoraj zamiast wysyłać to Ethereum z Polygona, to ja wysyłałem z Fantoma, dlatego ani jeden ten most, ani drugi ten most go nie widział po prostu, <laughs> bo to była inna sieć. Także dzisiaj zrobimy to tak jak należy, ale po prostu zrobimy same te mosty, samego tego orbitera i tego zigzaga. Zrobimy, znaczy pokażę wam, no i sprawdzimy, czy działa. A później jeszcze wam nagram jeden testnet od Vika Money. Vika Money się teraz przebranżowiło i będzie launchpadem, więc będziemy sobie mogli wymintować jakieś swoje nasze własne tokeny. Będziemy się tokenizować, ale to później w następnym wideo. Więc powiedzmy, że to jest takie sprostowanie do tego wczorajszego zamotanego wideo. Intro! Ale normalnie sam się uśmiałem <laughs> później, jak skapowałem, co ja w ogóle odwaliłem. Dobra. Wbijamy na QuickSwapa. Najpierw zamienimy sobie trochę Matica na Wrapped Ethereum. Switch to Polygon. Tutaj na tym portfelu będziemy operować. I tutaj sobie szukamy ETH. Dodamy sobie do MetaMaska od razu, żeby go było widać. Bo nigdy nie dodaję tych tokenów i później nie wiem, co mam na portfelu i muszę się zawsze logować przez jakiegoś Zeriona albo przez DeBanka, żeby szukać później, gdzie co w ogóle jest. Ale całe szczęście większość mam nagrane, <laughs> także jeszcze nie jest tak źle. Dobra, wymienimy sobie 50 powiedzmy, tak jest i robimy swapa. Co jest? Akceptuj. Czasami cena dość mocno skacze, także trzeba akceptować różne zmiany tutaj. Jeśli chodzi o Polygon, to również bardzo często, znaczy no nie tak często, ale czasami jest tak, że jak jest sieć mocno zapchana, to fee transakcyjne skacze mocno do góry, także żebyście obczajali sobie to, żeby wam nie zajumało matików za dużo przy jakiejś dziwnej transakcji. Dobra, tutaj już niby mamy zrobione, niech mi tu tylko wskoczy tu na balans i lecimy na tego orbitera. Dobra, mamy Ethereum.
Wbijamy teraz tutaj Connect Wallet, MetaMask i tutaj Polygon. No, teraz jest gitara. Dobra, to możemy sobie wysłać tutaj połowę, 0,8 powiedzmy, i wtedy tyle dostaniemy tutaj na tego ZK Synca. I fee transakcyjne tutaj jest w Matiku, więc jest bardzo małe. Elegancko przerzucamy to. Dobra, i tutaj już chyba mamy zatwierdzone. Teraz możemy sobie wbić na tego zigzaga. Oczywiście, żeby zakwalifikować się na jakiś konkretny airdrop, to wiadomo, że no, takie ilości to są bardzo znikome i lepiej jest tu wykręcić jakiś konkretny wolumen. Ja tylko daję tutaj takie minimum, bo chcę wam to pokazać. Dobra, i teraz jesteśmy połączeni na zigzagu, Polygon. Tutaj bierzemy maxa, fee będzie bardzo tanie, tutaj ten, dobra, gitara. Robimy transfer. Tutaj mamy krótką instrukcję, że później trzeba będzie zmienić sieć po prostu. To teraz jak już przetransferuję sobie na to konto, trochę na tego ZK Synca, to może porobię jakieś grancy na drugim koncie też. Chociaż no te środki tutaj to nie są akurat zbyt zachwycające, ale zawsze coś, zawsze można tam coś zostawić. A minimum grant jest chyba 0,006. Z tego co pamiętam. Dobra, i tutaj mamy zatwierdzone zielone okienko. Teraz zmieniamy sieć. Aha, musimy wejść na ten ZK teraz. zkSync Wallet. No i tak jest. Mamy tutaj trochę nawet USDT tutaj jest, ale to chyba jakieś stare z wcześniejszych jakichś akcji, które robiłem. No i trochę Ethereum. Więc później możemy się na przykład połączyć z tymi grancami tutaj i tutaj będziemy mogli sobie wybrać. Jeśli nie wiecie, o co chodzi z tymi grancami, to zapraszam na wczorajsze wideo, podwieszę je tutaj w karcie. No i nic, no i to by było na tyle. <laughs> Dzięki wielkie za uwagę. Wczoraj po prostu popełniłem małe faux pas. No co? Byłem w pośpiechu, a chciałem to szybko zrobić i się pomyliłem. Każdemu się może zdarzyć. Zdarza się nawet najlepszym. Ja życzę Wam wszystkiego dobrego, powodzenia, zdrówka, szczęścia, pomyślności. <laughs> Zostawcie jakąś łapkę w górę i komentarz dla zasięgów. Życzę Wam miłego weekendu. Siemanko, pozdrówki, yo!